Cały świat zatraca się w mglistym wschodzie słońca. Pragnę, by mogło to trwać tak na zawsze, bez końca. Nowy dzień to nowe możliwości, to czas na znalezienie swojej zagubionej świadomości. Wszystko do życia się budzi, obserwacja tego nigdy mi się nie znudzi. Puste chodniki są pełne od ludzi, uliczny szum lekko mnie kołysze. Z każdą chwilą coraz więcej dźwięków słyszę. Ptaków śpiew, dziecka śmiech, szum liści w nich wiatru. Gdzieś z oddali komunikat w radiu. Wszystko to słyszę, gdy z kawą rano się wyciszam. Ludzie w ciągłym biegu, w myślach zagubieni, życiem i rutyną dnia kolejnego zmęczeni. Jeszcze nadal senne ulice omijają, w głowie pytanie sobie zadają. Jak żyć, by szczęśliwym być, pędząc w rytmie dnia, już nie dostrzegają blasku gwiazd, budzące się domy mijają, o pięknie świata zapominają. W sercu, by zobaczyć świat, ciągłe pragnienie mają, choć już o tym nie pamiętają. Pragnienie, które nie powinno być tylko marzeniem. Dźwięki dnia to muzyka twojego serca. Nawet gdy czujesz, że nie masz już tu miejsca, zatrzymaj się i wsłuchaj w poranka śpiew. Niech ukołysze cię jego kojący dźwięk. Pamiętaj, że z każdego snu można się obudzić. Nie pozwól się znowu zgubić. Każdy koszmar ma swój kres, nawet gdy wydaje się, że tak nie jest. Puste chodniki są pełne od ludzi, uliczny szum lekko mnie kołysze. Z każdą chwilą coraz więcej dźwięków słyszę. Ptaków śpiew, ptaków śpiew.
Ptaków śpiew, ptaków śpiew, ptaków śpiew.
Tylko słyszę, gdy wiatru mnie kołysze. Z każdą chwilą coraz więcej dźwięków słyszę. Ptaków śpiew, dziecka śmiech, szum liści w nich wiatru. Gdzieś z oddali komunikat w radiu. Wszystko to słyszę, gdy z kawą rano się wyciszam. Ludzie w ciągłym biegu, w myślach zagubieni, życiem i rutyną dnia kolejnego zmęczeni. Jeszcze nadal senne ulice omijają, w głowie pytanie sobie zadają. Jak żyć, szczęśliwym być, pędząc w rytmie dnia, już nie dostrzegają blasku gwiazd, budzące się domy mijają, o pięknie świata zapominają. W sercu, by zobaczyć świat, ciągłe pragnienie mają, choć już o tym nie pamiętają. Pragnienie, które nie powinno być tylko marzeniem. Dźwięki dnia to muzyka twojego serca. Nawet gdy czujesz, że nie masz już tu miejsca, zatrzymaj się i wsłuchaj w poranka śpiew. Niech ukołysze cię jego kojący dźwięk, kojący dźwięk. Pamiętaj, że z każdego snu można się obudzić. Nie pozwól się znowu zgubić. Każdy koszmar ma swój kres, nawet gdy wydaje się, że tak nie jest. Zatrzymaj się i daj się odnaleźć. Spróbuj bez filtru spojrzeć i sens swój znaleźć. Chłoń tylko piękne momenty, nie brnij w te dołujące i mroczne umysłu odmęty. Ciesz się z małych chwil, drobnostek, a wszystko, co było problemem, wyda się dziecinnie proste.